Witam serdecznie na jednym z najważniejszych spotkań Platformy Obywatelskiej w jej 12-letniej historii. Te 12 ponad lat to historia rzeczywiście niezwykle intensywna, piękna i trudna. Przede wszystkim dla Polski, dla wszystkich obywateli. Bo przecież to, co dzieje się z nami, z naszą wspólnotą polityczną, z Platformą, ma znaczenie i sens tylko i wyłącznie wtedy, jeśli służy, jeśli znaczy coś pozytywnego dla ludzi. Dzisiaj będziemy mówili o sprawach najważniejszych dla Polski, ale pozwólcie, że zacznę od kilku twardych i konkretnych słów na temat Platformy i ludzi Platformy, bo bez tych kilku twardych i trudnych zdań nie będziemy mogli pojechać do przodu. Chcemy całą naszą energię przeznaczyć na te zadania, które mają poprawić życie Polakom. Chcemy, żeby wszystkie nasze wysiłki, żeby cały ten zbiorowy wysiłek tysięcy ludzi, którzy tworzą Platformę, służyły tylko i wyłącznie dobru Polski. Nie unikam trudnych tematów. Zawsze, kiedy z wami rozmawiam, chcę dotknąć samego sedna sprawy. A więc powiem wprost. Po 6 latach władzy ktoś musi ludziom Platformy, którzy dźwigają odpowiedzialność poprzez sprawowanie władzy od tylu lat, ktoś musi prosto w oczy powiedzieć, że dalsze sprawowanie władzy wymaga absolutnej czystości intencji. Jeśli ktoś uważa, że może być nieuczciwy i że nie spotka go kara, ten się myli. Jeśli ktoś bierze władzę, jeśli ktoś tę władzę chce sprawować w imieniu Polaków, jeśli ta władza ma tak szeroki zasięg, jak w przypadku Platformy, dzięki dwóm wielkim parlamentarnym zwycięstwom, zwycięstwom w wyborach prezydenckich, jeśli ta władza wynika z tak dużego zaufania Polaków, jakim obdarzyli nas i obdarzali nieustannie przez te 6 lat, to tym bardziej waszym świętym obowiązkiem, każdego z nas, bez wyjątku, jest praca na rzecz ojczyzny wyłącznie z intencją dbania o interes publiczny. Kto uważa, że przy okazji polityki można zarobić albo dorobić się, Niech idzie do biznesu, niech zajmie się przedsiębiorczością, niech robi to na własną odpowiedzialność. Platforma Obywatelska jest po to, aby działać na rzecz interesu publicznego, interesu Polski. Tylko i wyłącznie. Jeśli ktokolwiek myśli w Platformie Obywatelskiej, że z tego tytułu, że został obdarzony zaufaniem, że Polacy go wybrali i sprawuje władzę i dlatego ma więcej praw niż inni obywatele, też się myli. I chcę wam to po raz kolejny przyrzec. Pamiętacie w kilku trudnych, takich zwrotnych momentach, kiedy trzeba było takie przykre i twarde rzeczy mówić, mówiliśmy to sobie też prosto z mostu. Chcę powiedzieć, że jako przewodniczący wybrany po raz pierwszy w wyborach powszechnych przez całą Platformę Obywatelską, jako jedno z pierwszych zadań uznaję egzekwowanie tej czystości intencji, uczciwości i zwykłej przyzwoitości. I nie będę przymykał oka na zbyt dobre samopoczucie niektórych wtedy, kiedy będą nadużywali władzy, czy to w sposób kryminalny, czy tylko łamiąc dobre obyczaje. Bo każdy, kto złamał lub złamie prawo, a sprawuje władzę, niech się szykuje na spotkanie ze służbami, które przebudowaliśmy właśnie po to, żeby jeszcze mocniej, jeszcze bardziej precyzyjnie kontrolowała władzę i wydawanie środków publicznych. A więc każdy, kto prawo złamie, niech się szykuje na takie spotkanie. Mogę z satysfakcją stwierdzić, że nasza wiara w to, że tego typu instytucje, jak prokuratura, tego typu służby jak CBA, zyskując niezależność od polityków i od władzy politycznej, będą w stanie zamiast nieustającego show straszącego zwykłych obywateli, będą w stanie konsekwentnie i twardo kontrolować wszystkich bez wyjątku, którzy wydają pieniądze publiczne, ale szczególnie władzę. Wiecie, dlaczego te służby są dzisiaj między innymi takie skuteczne? Bo wtedy, kiedy rozmawialiśmy na początku naszej wspólnej pracy, zwróciłem się do nich z jednoznacznym apelem, aby przede wszystkim patrzyli na ręce władzy, skądkolwiek pochodzi. A więc, żeby skoncentrowali swoją uwagę na nas, jako tych, którym Polacy władzę dali. I bądźcie pewni, że będzie tak również w przyszłości. Ale chcę też powiedzieć, że to, co dla nas tak ważne w tych dniach, to utrzymanie wiary, tej wewnętrznej determinacji wiary, ale też wiary Polaków w to, że potrafimy trzymać wysokie standardy życia publicznego także wobec tych, którzy nie łamiąc prawa, łamią dobre obyczaje. Ja jestem szefem partii i szefem rządu, więc znam także swoje uprawnienia. Chcę powiedzieć, że ten, kto złamał dobry obyczaj i nasze standardy, Pożegna się z kandydowaniem w przyszłych wyborach do jakiegokolwiek ciała publicznego, jeśli będę miał w tej sprawie cokolwiek do powiedzenia. Ci, którzy zostali wybrani w wyborach przez Polaków, mają mandat z ich poręki. I nie jest moim uprawnieniem, aby im mandaty odbierać, czy są z naszej partii, czy z innej. Ale jako wybrany niedawno szef Platformy mam uprawnienia i będę chciał z nich skorzystać wtedy, kiedy będziemy decydowali o tym, kto reprezentuje Platformę w najbliższych wyborach wszystkich szczebli. I dlatego chcę bardzo mocno podkreślić, że jeśli kogoś męczy uczciwe sprawowanie funkcji, to będzie musiał się pożegnać. Pierw z funkcją, a później z możliwością reprezentowania Platformy gdziekolwiek w Polsce. Tak naprawdę nisko się kłaniam tym wszystkim, tej przygniatającej większości ludzi Platformy i szerzej ludzi służby publicznej, którzy ciężko, uczciwie pracują na polski sukces. Bardzo wam dziękuję i naprawdę nisko się kłaniam, bo wiem, ile serca, ile zdrowia, ile wysiłku oddajecie dla ojczyzny. I tym bardziej w interesie nas wszystkich jest to, aby takich przypadków, jakie ostatnio odnotowano, czy w czasie wyborów wewnętrznych Platformy, gdzie łamano dobre obyczaje, czy w przypadku zdarzeń korupcyjnych, żeby takich przypadków nie było i za to wszyscy wspólnie jesteśmy odpowiedzialni. Dlaczego jest tak ważną rzeczą, abyśmy budowali przyszłość Platformy w oparciu o czyste intencje, uczciwość i poczucie misji? Ponieważ to jest jedyny dzisiaj gwarant podtrzymania zaufania Polaków do Platformy. A więc mówiąc wprost, jeśli chcemy w przyszłości także wygrywać wybory, jeśli chcemy z czystym sumieniem sprawować władzę, tak jak dzisiaj, to musimy mieć stuprocentową pewność, że robimy to przy pomocy ludzi i narzędzi, które są w stanie sprostać tym właśnie najwyższym standardom.